Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Port River i Spa na Riwierze Tureckiej, czyli do hotelu położonego w naprawdę wyjątkowym miejscu, pomiędzy morzem, rzeką i jeziorem Titreyengol. To pięciogwiazdkowy obiekt nastawiony na rodzinne wakacje, który łączy spokojną okolicę z łatwym dojazdem do Side i Manavgat, więc można tu i odpocząć, i coś pozwiedzać. Z lotniska w Antalya dojedziecie w nieco ponad godzinę, a do historycznego centrum Side jest tylko kilka kilometrów, więc wieczorny wypad na starówkę to żaden problem. Sam hotel mocno wyróżnia się architekturą. Znajdziecie tu mieszankę osmańskich i śródziemnomorskich motywów, dużo łuków, detali i nastrojowe oświetlenie w lobby. Pokoje są urządzone klasycznie, ale wygodnie, z klimatyzacją, balkonem i dostępem do internetu, a wielu gości chwali czystość i codzienne sprzątanie. To nie jest ultra nowy design hotel, ale w swojej klasie spokojnie dowozi standard, szczególnie jeśli zależy Wam na sensownym stosunku jakości do ceny. Największym atutem jest położenie blisko prywatnej, piaszczysto-żwirowej plaży. Dzieli Was od niej tylko krótki spacer, około kilkuset metrów, przyjemną alejką i przez niewielką ulicę. Na miejscu czekają leżaki, ręczniki i bar, więc cały dzień można spędzić nad morzem bez wracania do hotelu. Okolica jest raczej spokojna, bez głośnego miasta tuż za ogrodzeniem, co docenią osoby szukające trochę ciszy. Jeśli jedziecie na wakacje w Turcji z dziećmi, Port River i Spa ma kilka mocnych kart przetargowych. Jest brodzik, mini-klub, plac zabaw i animacje, a przede wszystkim aquapark z kilkoma zjeżdżalniami, który potrafi zająć dzieciakom sporą część dnia. Dorośli w tym czasie mogą zrelaksować się przy jednym z basenów zewnętrznych albo wybrać się na zajęcia fitness, aerobik czy siatkówkę plażową. Wieczorami hotel organizuje animacje i wieczorne show, więc po kolacji nie trzeba zastanawiać się, co robić. Dla tych, którzy lubią trochę dopieścić się na urlopie, jest centrum spa z łaźnią turecką, sauną i masażami. Po dniu spędzonym na słońcu to naprawdę przyjemna opcja, zwłaszcza jeśli planujecie tu dłuższy pobyt. W restauracji głównej czeka typowe all inclusive, bufety z kuchnią turecką i międzynarodową, sporo warzyw, mięs, ryb i deserów, a w ciągu dnia można złapać przekąski w barach. Część gości zwraca uwagę, że w weekendy bywa tłoczniej w restauracji, więc czasem trzeba chwilę poczekać na stolik, ale ogólnie opinie o jedzeniu są raczej dobre. W recenzjach powtarza się też kilka rzeczy, o których warto wiedzieć przed rezerwacją. Hotel ma już swoje lata i przydałoby się odświeżenie niektórych przestrzeni, zwłaszcza krytego basenu, ale wiele osób podkreśla, że czystość i serwis stoją na dobrym poziomie. Bardzo chwalone jest spa, obsługa w restauracji oraz spokojna zielona okolica. Minusem, szczególnie dla rodzin, bywa przeciętny klubik dla dzieci czy brak polskiego w animacjach, jednak dla większości gości nie są to rzeczy, które psują cały wyjazd. Jeśli szukacie hotelu na rodzinne wakacje w Turcji, z prywatną plażą, aquaparkiem, spokojnym otoczeniem i dobrym dostępem do Side, Port River i Spa, może być ciekawą propozycją, zwłaszcza gdy pojawi się w dobrej cenie w ofercie First Minute albo Last Minute.
Dajcie znać w komentarzu, czy byliście już w tym hotelu albo w okolicy Titreyengol i jak Wam się podobało, a jeśli film był pomocny, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki temu łatwiej będzie mi przygotować dla Was kolejne recenzje hoteli.